Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Co ja tutaj dzisiaj kombinuję? Robię taki warsztatowy statyw, a wykorzystywać do tego będę dwie kantóweczki piętnaście na piętnaście, ścisk stolarski jako uchwyt, <clears throat> kilka śrubek <clears throat> i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo sam nie wiem, a potrzebuję tutaj taki sprytny statyw sobie zrobić do kręcenia filmów. A więc oglądaj, zostańcie ze mną, oglądajcie, a na koniec Wam pokażę, co z tego wszystkiego wyszło.
Ja już skończyłem. Projekt mi się naprawdę bardzo fajnie podoba. Można go unosić w górę, w dół, przód, tył. Naprawdę wydaje mi się, że sprawdzi się na warsztacie. Trochę regulacji jeszcze, ustawienia. Musiałem, dołożyłem jeszcze jedno ramię i naprawdę podoba mi się to. Zaraz przełożę Was tutaj. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z drugiej strony. Trochę się buja, ale to jest wszystko do regulacji. Widać stół, stary statyw, a więc jest, sorry, że tym palcem brudnym, ale jest ok. Naprawdę bardzo fajny. Jeszcze najwyżej zrobię z dwa trzy zdjęcia i wrzucę Wam na sam koniec tego filmu. A więc co, no nie przedłużam. Uciekam montować film. Na razie. Cześć.